Nazywam się Tomasz Włodarski, jestem właścicielem firmy EL-WLOD. Jest to firma z branży elektroenergetycznej, elektroinstalacyjnej. W tej chwili zatrudniamy 16 osób. Przed 2009 rokiem byłem pracownikiem etatowym, byłem po prostu elektrykiem w spółdzielni mieszkaniowej w Rybniku. W pewnym momencie tych zleceń było już na tyle dużo, że byłem zmuszony założyć działalność. Każdym kwartałem, rokiem coraz więcej zleceń, coraz większe zapytania, zatrudnianie kolejnych pracowników. Były oczywiście też i trudniejsze momenty, jak chyba w każdym biznesie. Trafiliśmy na nieuczciwych kontrahentów, gdzie dobrze ponad 1 000 000 złotych nam nie zapłacono. Miałem takie otoczenie, takie wsparcie pracowników, współpracowników, kontrahentów. Te relacje były biznesowe gdzieś tam cały czas pielęgnowane. No, wybrnęliśmy z tego, pozyskaliśmy kolejne kontrakty, gdzie tych pieniędzy dalej nie odzyskaliśmy, a jesteśmy w zupełnie innym miejscu teraz. Generalnie działamy na terenie całego kraju. Z Amazonem podjęliśmy współpracę w 2018 roku i ta współpraca bardzo mocno się rozwija. W tej chwili obsługujemy Amazony w całej Polsce. Pozyskujemy klientów, kontrakty poleceń. To jest zdecydowana większość. W przetargach żadnych już nie uczestniczymy od kilku lat. W zasadzie zdecydowałem się na członkostwo w grupie BNI od razu. No i to był chyba jeden z tych kluczowych, przełomowych momentów też w biznesie, o który mi pozwolił inaczej spojrzeć na biznes, w innym kierunku się rozwijać. Przyjechałem z taką ryzą wizytówek, rozpalony do czerwoności, ale tak pozytywnie. Na zasadzie, kurczę, taka grupa na sali przedsiębiorców, a ja tylko jeden elektryk. Faktycznie, żeby nie BNI, nie mógłbym w takiej skali obsłużyć Amazona. Zresztą na każdym spotkaniu z którymś tam z przedstawicieli, jakim mówię, że jestem w takiej organizacji BNI, gdzie jest ponad 2700 przedsiębiorców z różnych branż w całej Polsce, to się pytam, czego ja wam nie załatwię. Mamy na tapecie kilka nowych pomysłów biznesowych, zawiązywanie nowych spółek, nowych podmiotów gospodarczych, więc to jest taki kierunek, który mi się bardzo podoba. BNI to ta relacja zaufanie. Jest dużo łatwiej prowadzić biznes, gdy ma się koło siebie zaufanych przedsiębiorców, gdzie można sobie polegać, gdzie można się w ciemno polecić. W BNI bardzo łatwo można poprosić o tą pomoc i taką pomoc się uzyska.